Nie będę ukrywał, ten odcinek jest dla mnie wyjątkowy. Jestem zachwycony Bornholmem, a dziś poznam jeszcze bardziej niezwykły bałtycki zakątek. Odwiedzimy wysepki Christiansø i Fredriksø. Tam też spotkam osoby, które przybliżą mi historię i specyfikę życia w tym miejscu. A przed wyjazdem z Bornholmu czeka mnie jeszcze jedno wyjątkowe spotkanie. Gudhjem. To tu zaczynamy naszą kolejną podróż. Znajduje się tu port, z którego drogą morską można dostać się na Christiansø. Już na statku spotykamy się z Gertem, który spędził na morzu całe życie. Opowiedział mi swoją historię i zgodził się oprowadzić nas trochę po wyspie. Good day. Wiem, że jest pan rybakiem.
Dig for den.
Jakby pan mi mógł powiedzieć o swoich początkach na Christiansø, czy pochodzi pan stamtąd?
Og min mor boede der hele sit liv. Og jeg er født i 35.
W ogóle jego historia na kutrze zaczęła się jako zupełnie młodego człowieka, jeszcze na kutrze taty. Wtedy na niewielkiej łodzi pływali aż do Kopenhagi i tam w tamtych rejonach również łowił. Jako 23-latek w latach 50. kupił swój własny kuter, na którym przepływał 41 lat.
Czyli całe życie na morzu.
I cały czas mówi, że jeszcze łowi, tak jak tylko cały czas jest związany z morzem.
Cały czas aktywny. Wow.
I går havde jeg 30 skrubber.
Wczoraj złowił trochę płaszczuk, fląder.
Pięknie. Gert do dziś na swojej małej łódce wciąż hobbystycznie łowi ryby w okolicach Listat. Czasem wraca też do rodzinnego Christiansø, by wypłynąć na morze wraz ze starymi przyjaciółmi. Rozumiem z tego, co widzę, jak pan opowiada, pan się strasznie uśmiecha, to rozumiem, że to nie jest tylko praca, tylko pasja i miłość chyba do morza.
Og vi havde en fabrik i Nexø, som kunne pakke 40 tons filet om dagen.
To jest oczywiście pasja życia i był bardzo mocno zaangażowany w to, co się działo wśród rybaków. Był ich przewodniczącym przez wiele lat. Rybaków oczywiście z Christiansø, ale również z niektórych portów na Bornholmie, takich jak Listed, Gudhjem i Svaneke.
Co jest w walizce? Bo strasznie mnie zaciekawiło.
Spørgsmålet er, hvad har du i din taske? Kan du vise?
<laughs>
To jest właśnie kuter Gerta, na którym przepływał 41 lat swojej kariery jako rybak.
To praktycznie dom. Ja chciałbym bardzo podziękować za spotkanie, za rozmowę. Mange tak.
Selv tak.
Na archipelag Ertholmeny składa się kilkanaście małych wysepek. Zamieszkałe są tylko dwie, Fredriksø i Christiansø, na której cumujemy. Zobaczyliśmy tu Muzeum Rybołówstwa. Kiedyś ta wyspa była przystanią dla rybaków wypływających na morze, jak i schronieniem w razie sztormu. Nazwa wyspy pochodzi od króla Christiana V, który zbudował tu twierdzę morską. Później znajdowało się tu nawet więzienie, z którego, jak mówią legendy, nie dało się uciec. Ta militarna przeszłość wyspy objawia się też w tym, że wyspa do dziś należy do Ministerstwa Obrony. Chroniona jest też tu spójność architektury. Nie można nic dobudowywać, ani zmieniać fasady budynków. Nie ma tu miejsca na samochody, reklamy, zbytki cywilizacji. Urokliwe domki i otaczający je Bałtyk dają wrażenie, jakbyśmy cofnęli się w czasie. Na wyspie mieszka około 90 osób. Wszyscy oczywiście się tu znają i tworzą zwartą społeczność. Zapytałem właściciela butiku z pamiątkami o jakąś kulinarną ciekawostkę, a ten z marszu zabrał mnie na spacer po Fredriksø. No, maybe you can help me.
Yes?
Because I'm searching for some kind of ingredients from here that I can use in the kitchen.
Oh, then you came to the right spot. Look over here, look over there. All this is parsley. It came with the Norwegian sailors more than 300 years ago.
Oh.
Because their food was so boring, it was smoked, it was salted, so they brought the parsley here, and everything they mixed up with the parsley then became made into good recipes.
So parsley is the key.
The parsley is the key.
Thank you very much. Ilość słodkiej wody jest tu ograniczona. Na wszelki wypadek w studniach, w starych kamieniołomach gromadzi się jej zapasy, ale ponieważ są to zbiorniki otwarte, ustawowo wprowadzono zakaz trzymania na wyspach psów i kotów, chcąc ograniczyć w ten sposób jej zanieczyszczenie. Można tu kupić i oczywiście spróbować najsłynniejsze śledzie na Bornholmie. Śledzie pani Ruth. Spotkamy się tutaj z jej córką.
Hi.
Hej.
Dzień dobry, good day.
Goddag. Goddag.
Strasznie się cieszę, że mogę panią poznać. I mam pytanie, jak to jest być gwiazdą Christiansø?
Jeg føler mig ikke som en stjerne. Jeg er bare mig.
Proszę mi trochę powiedzieć o tym miejscu tak naprawdę i o produkcie.
Her har vi den oprindelige, originale kryddersilden, som min farmor har lavet opskriften på. Og Ruth er min mor, hun har så lavet en karrysild og en tomatsild.
A jak to wszystko się zaczęło?
Hvordan det hele startede?
Det er min mor, og det er min farfar, som er far til tre sønner, hvor den ene er gift med min mor, og så er der Gert, som I har mødt, og så en lillebror.
To podtrzymanie tradycji przez córkę pani Ruth, Rikę, jest godne uznania. Można tu kupić śledzie, których sława wykracza daleko poza granice Christiansø i Bornholmu, a nawet Bałtyku. Można spróbować wynająć tutaj pokój, ale nie jest to takie łatwe. Większość jest zarezerwowana przez artystów, malarzy, pisarzy, którzy szukają tutaj natchnienia i inspiracji. Archipelag jest oddalony od Bornholmu o 10 mil morskich, czyli około 18 km. Potocznie nazywany jest Oen, co w wolnym tłumaczeniu oznacza wyspy. Ironicznie Bornholm nazywany jest lądem. Cumując w Gudhjem, zaczynam rozumieć, dlaczego tak jest. Wracając z Christiansø, ma się wrażenie, że Bornholm jest ogromny. Ciekawe jest to, jak zmienia się perspektywa, będąc cały czas w podróży. Ciekawi mnie również, jak to wygląda z punktu widzenia ludzi, którzy przyjechali tu z jeszcze innej wyspy. Jak oni postrzegają społeczność Bornholmu. Następny punkt podróży to spotkanie z Islandczykami, którzy prowadzą tu swoją restaurację.
Hi there.
Good day!
How are you?
Ah, really good! Hello, really nice. It's cold outside.
Yes, it's raining.
<laughs> Wit.
Hi, my name is Tina.
I heard a lot about this place, and I heard that you moved from Iceland here.
Yeah, really? So the name of the restaurant is Tre Tjenere, and it's Danish for three waiters. That's because we are all waiters from Iceland. It's a small tradition in my family to move to Bornholm.
Tina wraz ze swoim mężem i mamą przeprowadzili się tutaj ze względu na łagodniejszy klimat wyspy.
The climate is a little bit better, so more sunny days.
Od zawsze marzyli, by hodować własne warzywa i na Bornholmie jest to możliwe.
And I'm a bit jealous my family lives Here. And I was lucky that my husband fell in love with the island.
And he's a chef, yeah? He's cooking.
Yes, he's a chef and a waiter, yeah.
Really nice. I think I need to eat something here.
Yes, we have some classic dishes which you have to try. We have a salmon on the menu, and this one has been on the menu since the start. It's popular with the locals. We also make a traditional Icelandic snack, which is a dried fish skin.
Oh, for sure.
Have to try this one as well. And then our soup. So the soup is probably one of our most classic dishes. Icelandic recipe of lobster soup.
Ooh la la.
And yeah, some fresh seafood inside.
Okay, let's do it.
Yeah, wonderful.
Yes.
Let's have a look in the kitchen, yeah?
Na zapleczu spotykam się z Lufterem, który jest zarówno właścicielem, jak i szefem kuchni.
Hello, hello.
And I just see you have a delivery from the fisherman, yeah?
Oh, yes. He's actually been out this morning or this night to fish, and he brought me some fresh fish today, which is fantastic. And I really think it's important to work with the local suppliers. So he's very kind and comes and delivers to us.
And the fisherman get fish from the Baltic Sea, yeah?
Yes, he actually fishes on the west side of Bornholm. So it's actually quite close to mainland Denmark. It's such a nice feeling to work with a product that you are respecting the nature and obviously the animal that you're using, all, nothing goes to waste. So it's one of my favorite <laughs> jobs, this actually.
No leftovers, yes.
No leftovers, no leftovers.
Perfect. Zostałem zaproszony do stołu, a szef kuchni poprosił mnie o chwilę cierpliwości. Oh, the chef is coming.
Yeah.
Zaczynamy od chrupiącej skóry z łososia. Następnie mały starter w postaci peklowanego łososia z majonezem i czerwonym pieprzem. And it's nice that you use all part of fish. You same this in the kitchen.
Exactly, and here we have, you know, the skins from the salmon, and we try to use all the product, and that's our goal, and we're very proud of that.
And then we have the soup.
And then we have our soup. It's a fish lobster soup, which we, it's like a family recipe.
Zupa mnie zachwyciła. Rybna z homarem. Dodatki to przegrzebki, krewetki, łyżka kwaśnej śmietany oraz olej koperkowy. <clears throat> Taste of the soup is really amazing. Can you tell me the recipe?
Well, it's a family recipe, so it's actually a recipe that my brother kind of rediscovered. We've spiced it up a little bit. So, but the base is just lobster shells.
And then I add a bit of lemongrass and again some spices to get it, because I like to activate the taste buds. So when you come in, you remember the flavors. So this is what we want.
Do you find similarities in your kitchen, in your country and here?
Definitely. We're related, Denmark and Iceland. So cooking-wise, I think we have, and I can see it in the recipe books, that a lot of things have been used, but Icelandic people have used it a little bit different. So Bornholm has quite often been a wealthy island. So it's close to Lübeck and it's close to Sweden, so the access to raw material is a bit different. And Bornholm is famous, I mean, Bornholm is, you use salmon, cod and herring. Iceland uses almost everything. I mean, in the old days, they even used to eat whales and sharks and all the varieties of fish that we have in the sea, we used it.
Na danie główne zjedliśmy pieczonego łososia z sosem koperkowym, kaparami oraz warzywami korzennymi. Delikatna ryba z chrupiącą skórką. Dobrze komponuje się z prostymi dodatkami. What to say? <clears throat> Perfect. So, thank you very much for your time, for food, that I can speak with you.
Thank you so much.
Been a pleasure. Thank you.
Myślę, że smak tej zupy będę pamiętał na długo. Jakże ciekawa i inspirująca do dalszego gotowania rozmowa. Myślę, że każdy, który będzie w tej okolicy, powinien odwiedzić tą restaurację. Życie na tej wyspie determinuje natura. Wymusza ona wręcz dostosowanie się do cyklów otaczającej przyrody. Parę dni temu zaczynaliśmy w tym miejscu naszą podróż po Bornholmie i okolicznych wyspach. Tak dużo się wydarzyło w tym krótkim czasie, że mam wrażenie, jakby to było nierealne. Jakby czas płynął tu wolniej. Otoczeni przez morze, które nadaje temu miejscu rytm, z łatwością osiągamy spokój. Bornholm to z pewnością miejsce, w którym mógłbym się osiedlić, otworzyć swoją własną knajpę, gotować i żyć w bliskości z naturą i morzem. Czuję się tu kompletny. Niczego mi tu nie brakuje.